Tworzymy pierwszą mobilną księgarnię na Pomorzu Zachodnim. To jest praca wykonana przez artystę, który tutaj się podpisał, Marek Jusięga, i wykonał y, tą pracę w dwa tysiące ósmym roku. Jest to rok y, narodzin też naszego syna. Jestem o tym święcie przekonana, że możemy właśnie tym naszym kwiatuszkiem z tą książką dotrzeć bezpośrednio do tych właśnie mniejszych miejscowości. Nasze miejsce stacjonarne nie da nam tego, chociaż jest piękne i kocham je bardzo. Natomiast jak jesteśmy mobilni, możemy dojechać wszędzie. Tutaj będą regały, które będą też regałami ruchomymi. W, y, przy pięknej pogodzie będziemy te regały wynosić, ale też będzie tutaj właśnie piękna ekspozycja. Będą światełka. Chcielibyśmy, żeby to było retro i żeby ten urok naszej stareńkiej przestrzeni na Pocztowej przenieść właśnie tu. Tutaj, słuchajcie, ktoś zamontował właśnie włącznik. Można było się poczuć jak w odrzutowcu. Nie, kluczyka nie potrzeba, tylko słuchajcie, robi się tutaj tak, pstryka się i ruszamy.